No cześć, tutaj IndyStarCraft, zapraszam was na drugą misję trzeciego pakietu tajnych operacji Nowy. No i zaczynamy oczywiście od filmiku, który nazywa się Sprawiedliwość Imperatora, no i potem misja Mroczne Niebo, czyli ta druga. Go, go.
Dominium zawsze miało silnego przywódcę. Przejęcie stanowiska po moim ojcu było wyzwaniem. I często polegałem na wsparciu innych. Tak jak generał Davis, gdy obrońcy ludzkości zaczęli szerzyć kłamstwa o mojej odpowiedzi na ataki zergów. Bardzo poważnie traktuję te zarzuty. Moja administracja przeprowadziła dokładne śledztwo w sprawie obrońców ludzkości. Prawda jest taka, że użyli emiterów psionicznych, aby sprowokować atak zdziczałych zergów i dokonali nieuzasadnionych aktów agresji przeciw protosom. Nasze dowody są niepodważalne. Wszystko wskazuje na to, że rozkazy, które przejęliśmy, pochodziły od samej generał Karoliny Davis. Dlatego niniejszym zostaje aresztowana i usłyszy zarzut zdrady Dominium Terran. Niebawem ogłoszona zostanie data jej procesu. Ewakuować wszystkich!
A, obrońcy ludzkości, czyli tu jest wasza żałosna baza operacyjna. Taldarimowie zetrą was z powierzchni tej planety.
Mogliście temu zapobiec, gdybyście mnie posłuchali.
Spełniłaś swoje zadanie, Terranko. Te miernoty zginą w męczarniach, tak jak się umawialiśmy.
Nie, nie tak się umawialiśmy.
Odejdź, albo umrzesz razem z nimi.
Uhuhu. No dobra. Aż się wczułem odrobinę. <laughs> No, fajne, fajne, fajne takie zwroty akcji. Plot twist. No i jedziemy. Misja Mroczne Niebo i tutaj... Znaczy w zasadzie ja tutaj za dużo w technologię chyba nie będę zaglądać, bo wszystko powinno być już w miarę poustawiane tak jak chciałem. No myślę, że tak. Zresztą i tak nie korzystam z jakichś takich bardzo wymyślnych kompozycji, chociaż wiem, że akurat z krążownika będziemy korzystać też potem. Z, Z mnie tego nauczył. Z, polecam tego człowieka. Z mówi, że używa Battle Cruiserów od dziewięćdziesiątego ósmego. Jeszcze go ta taktyka nie zawiodła, więc też pójdziemy w te ślady.
E, I to jest całkiem fajne ulepszonko właśnie dla Battlecruiserów, dzięki czemu mogą one atakować wiele celów jednocześnie i chyba też jednocześnie się mogą poruszać dzięki temu. Więc to jest fajna rzecz naprawdę. No i będziemy sobie Battlecruiserować, bo prawda, skoro nie można w multiplayerze za bardzo ich używać, znaczy można, ale nie są one za dobre. No to chociaż w misjach nowych ich sobie tutaj poużywamy. No i co, no i jedziemy. Aha, Boże, ja zapomniałem U N N-a włączyć chyba w poprzedniej misji.
Władze ogłosiły, że na Vardonie został wprowadzony stan wyjątkowy po tym, jak siły Protosów zaatakowały planetę. W ogniu walk znalazł się imperator i kilku przedstawicieli władz. W chwili ataku imperator miał ujawnić dowody przeciwko obrońcom ludzkości i ich domniemanej dowódcy generał Davis.
No tak tam mini wstawki od naszej ukochanej Kate Lockwell. Ciekawe, czy jak zrobię Blizzard kolejne kampanie, to też będzie U N N i Kate Lockwell. No jak będziemy grali Protosami, to zapewne nie. <clears throat> Albo innymi Zergami. Dobra. Myślę, że wszystko już w miarę jest ogarnięte. Możemy lecieć na brutalny, misja Mroczne Niebo. Odpieramy atak Taldarimów. Oczywiście Battle Cruiser Operational nam będzie pomagać. No powiem wam, że po tym filmiku, jaki przed chwilą widzieliśmy, no to tak nie wyglądało na, na sytuację, w której możemy się wybronić. Bitwa toczy się w całym mieście, korzystaj z systemu metra, aby szybko transportować swoje jednostki z miejsca na miejsce. O Boże, to jest to. O, to jest niełatwe. To jest bardzo niełatwe. Tutaj mamy dwie bazy do zajęcia w miarę szybko.
Siły wroga kierują się wzdłuż głównych ulic w tych miejscach.
Dobra. Okej.
Wezwałem flotę Dominium, żeby zapewniła nam wsparcie, ale dotarcie tutaj zajmie im trochę czasu.
Zajmujemy szybko ekspandzik.
Gdy już tutaj będą, nasze krążowniki bez problemu przebiją się przez Taldarimów.
Może też częściej będę używać bomb nuklearnych.
Do tego czasu możesz budować je samodzielnie.
Mamy już plany. Najpierw musimy zbudować rdzeń fuzyjny, a budowa samych statków będzie wymagać dużej liczby surowców.
No, wiem, wiem.
Oczywiście, Alarak tanio skóry nie sprzeda.
<laughs> Jak Pudzian!
Tak jest.
Jak Pudzian. A, my mamy te ostrze inne i wcieloną furię.
Melduję się.
Więc teraz Nowa będzie biegać z tym mieczem, który chyba...
Tu Nowa.
No tak, z tym mieczem, tak, tak jakby.
Przyjęłam.
Jest takim Dark Templarem trochę.
Tu Nowa.
Takim Zeratulem.
Powtórz.
No i tutaj nas naprawdę będą ostro cisnąć z kilku stron, więc łatwo nie będzie.
Tak jest. Przyjąłem.
No a my oczywiście ekspujemy, no.
Melduję się.
Chytry, chytrym trzeba być w tej misji.
Wykonuję.
Bardzo chytrym. Póki co nie ma za bardzo się też przed czym bronić, więc tak stoimy byle jak.
Uwaga! Melduję się. Tak jest.
Ekspujemy dalej. Cały czas S C V-ki. I zaraz powoli będziemy przechodzić w krążowniki i tym podobni.
Tu Nowa. Melduję się.
Dobra, zaraz będzie pierwsze natarcie też chyba wroga. Z którejś tam strony. No i tutaj nie ma co za bardzo właśnie sobie oszczędzać na jakieś tam...
Tak jest.
A, a może czołgi też zrobię? No nie wiem w sumie, czy mogę. Tak od razu w te battle cruisery pójść. No zobaczymy, jak przegram, to się okaże, że nie mogę. Chłe, chłe. Jeszcze dwie armory. Jak ja gram na maxa greedy, to tutaj się nawet nie bawię.
Za mało minerałów.
Wiadomo.
Za mało minerałów.
O, jest pierwsze natarcie.
Nieśmiertelni Taldarimów kierują się na nasze pozycje.
A, no, Immortale, dobra.
Jeśli ich nie powstrzymamy, przebiją się przez nasze oddziały.
Zostaw to mnie.
Dobra.
Powtórz?
Nowa jest gotowa.
Zajmę się.
Ej, czemu oni nie idą na nas?
Melduję się.
Czy się zastanawiają, widzę. O, dobra, idą.
Tak jest. Tu Nowa.
Dobra. Zbieramy, zbieramy te surowce. Rdzeń fuzyjny też w sumie mogę zacząć już robić. W ogóle jestem ciekaw, ile czasu się robi rdzeń fuzyjny.
Za mało minerałów.
sześćdziesiąt pięć sekund. Starport pięćdziesiąt, no dobra.
Za mało.
No i tutaj gładko poszło. Pierwsza fala jest dość gładka.
Głośno i wyraźnie. Przyjęłam.
Dobra, no i teraz będzie już chyba trochę ciężej. Jeszcze tutaj nie zajmujemy ekspansji. Ja myślę, że tutaj będzie szesnaście S C V, tutaj będzie czternaście, tutaj też czternaście. Czyli taka w miarę optymalna liczba. No i dobra.
Pocisk atomowy gotowy.
Nie wiem, ile mogę... O, pocisk atomowy mamy. Tutaj się zaczynają teraz większe fale, ale to cały czas są takie dość małe.
Potwierdzisz ostatni.
Zaraz bazy będą wysaturowane.
Rozbudowa ukończona.
Dobra, może ja zacznę już jakieś battle cruisery robić.
Za mało minerałów. Potrzebne dodatkowe magazyny.
Jest jedna fajna rzecz, że te supply się tutaj od razu pojawiają, żeby człowiek się nie wkurzał, nie? Co, jest masa takich ułatwień w misjach kampanii.
Melduję się.
Żeby się człowiek nie irytował. Jak ja złożyłem tego liberatora?
Rozkazałem obrońcom ludzkości rozstawić umocnienia w bocznych ulicach.
Okej.
Taldarimowie na pewno spróbują niedługo zaatakować te miejsca. Naszym wojskom przydałoby się twoje wsparcie, Nowa.
Mhm.
Atakuję wroga. Możecie na mnie liczyć.
Spoko, tutaj miało być czternaście.
Moje skanery pokazują, że promienie otchłani Taldarimów gromadzą się do ataku z lewej.
O cholera. Z lewej, dobra.
Odetnę im drogę. Dzięki, Ryger.
Gdzie ta nowa?
Rozbudowa.
Oczywiście ciepniemy w nich bombą nuklearną, bo chcemy przy minimalnych stratach się bronić jak najdłużej, bo jeszcze battle cruiserów nawet nie ma. O, już nadciągają gdzieś tam.
Potrzebne dodatkowe magazyny. Za mało.
No, bum, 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 bum. Ej, te bunkry to dość wytrzymałe są. No, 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 naprawiamy, naprawiamy, naprawiamy.
Twierdzisz ostatni rozkaz? Powtórz.
Dobra, tutaj już nam starczy tych R K w miarę.
Za mało minerałów.
Jeszcze myślę, że jeden, dwa starporty.
Zajmę się.
To tutaj największym problemem jest to, że oni atakują z tylu miejsc cały czas.
Minerałów.
I potem trzeba się rozdzielić i najlepiej jeszcze jakbym to długi czas y, pobronił.
Twierdzisz ostatni...
Ja nawet nie wiem, jak ja to mam do końca bronić. Może jednak te czołgi też jakieś zrobię. No nic, zrobimy. O, upgrade'y, dobra.
Ataki Taldarimów nasilają się. Nasza zewnętrzna obrona nie przetrwa, jeśli nie zapewnimy tam stałego wsparcia. Jeśli nie utrzymamy pozycji, Protosi skupią swoje siły szturmowe i czeka nas naprawdę ciężka walka.
Zaatakują też z pewnością pobliskie centrum badawcze Dominium. Podobno tamtejsi badacze byli na skraju przełomowego odkrycia.
Przełomowe odkrycie. No właśnie, nie, nie, nie byłem w stanie tego ostatnio utrzymać.
Postaram się je chronić.
Więc to świadczy o tym, jak dobry jestem w tych misjach kampanijnych, ale to już pewnie wiecie. <laughs> Ja się bardziej na jeden na jeden skupiam.
Tu Nowa.
Kappa.
Uważaj. Z prawej strony nadlatuje więcej promieni otchłani.
Dobra.
Nowa, dlaczego pomagasz tym szkodnikom?
Tutaj są niewinni ludzie, ale przecież to wiesz. Po prostu cię to nie obchodzi.
Nowa jakaś się taka... Taka, taka, taka dobra jest nowa. Czuć od niej tą dobroć.
Jestem w drodze.
Niewinni ludzie.
Potwierdzisz ostatni ro...
Aha, i teraz powinienem chyba też dodawać dużo marinów.
Nowa. Przybyły pierwsze eskadry floty Dominium i są gotowe zapewnić wsparcie naszej obrony.
Bo mam dużo bardzo minerałów zbędnych.
Nasze krążowniki klasy Gorgona są wyjątkowo skuteczne w zwalczaniu ciężkiego oporu.
Oj, tak, tak, tak. Teraz nam będą pomagać gorgony.
Daj sygnał, a wyślę je do oczyszczenia obszaru.
Za mało wyspany.
Nie wiem, czy w dobrym miejscu robię te baraki w sumie. No dawajcie, battle cruisery!
No dobrze idzie. Jakbym już ćwiczył to kiedyś. Strasznie szybko się robią tutaj ci obrońcy ludzkości.
Nowa grupa nieśmiertelnych zbliża się do centralnego wejścia do naszej bazy. Musimy wezwać Gorgonę.
Dobra. Wzywamy. Tutaj nie ma co się za bardzo właśnie być oszczędnym. Ja tak mam na ogół, żebym chciał przejść misję nie używając w ogóle tych gorgon czy czegoś tam. Ale lepiej przyzywać.
Kupa roboty, co? Nie mogę tutaj
Po co się narażać. Jeszcze te ulepszenia. No, trzy trzy robimy. Jest i Gorgona. No, w sumie chyba nie była zbyt użyteczna. Hmm, no nieważne. Ej, dobra, dobrze się bronię. Już o wiele lepiej niż przed laty.
Jestem w drodze.
O, tu jest w ogóle dużo surowców na mapie, ich nie podniosłem, nawet nie zwróciłem uwagi. Pieniądze!
Za mało minerałów.
Złe wieści? Nie mogę tutaj budować.
Atakuję wroga. Budowa.
Nowa ze swoim ostrzem. Zabija stalkery. Trzeba by tutaj coś może do reperowania dać. Tutaj chcę trochę większą defensywę mieć, żeby te laboratorium może obronić tym razem.
W gotowości.
No dziesięć H P miała Nowa, więc akurat reakcja była w idealnym momencie, hehe. Gorgona doleciała. O, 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 jeszcze dawaj, dawaj. No, zatrzymaj się. Ona leci tak. Dobra, teraz tutaj trochę tej defensywy wyślijmy. Ty, ja już mam prawie limit. Ty, halo, co ja mam z tym limitem teraz robić? To więcej battlecruiserów, więc... Dobra. Dobra, wyślimy tutaj trochę S C V-ek, żeby to naprawiać. I może ulepszenia zrobimy do Marinesów. Nie wiem, co ja więcej mogę robić, szczerze mówiąc. Tureta sobie mogę postawić.
Uważaj, z lewej strony nadciągają wędrowcy otchłani.
Dobra. Leci Gorgonik. Gorguniuniuniuś.
Co się dzieje?
Może zrobię więcej też tych bomb
Nie mogę tutaj budować.
nuklearnych.
Jedna z naszych zewnętrznych baz została najechana.
Co?
Musimy szybko wzmocnić obronę.
Fuck, przebili się. Ej, czemu?
Nawet nie zauważyłem. No cholera. Oni są też dość silni. Na battle cruisery.
Ulepszenie.
Co jest? Czemu ja mam tak w ogóle mało armii? Jakby jej nie było. S C V mi popadały. Muteczek. Czy ja nie lubię, jak się trzeba rozdzielić na trzy strony, bo to tak wiecie, wymaga jakiegoś tam planowania, jakiegoś skilla. Nie jest to fajne. Ty, ale te battle cruisery to bez kitu niezniszczalne jest prawie.
Kolejni wędrowcy otchłani ruszają, aby przechwycić nasze siły.
Jedziesz, moja Gorgono. Uch, to jest dopiero maszyneria. Co to było? No dobra, tutaj dam radę chyba ocalić to laboratorium. Ale trzeba by na pewno.
Ulepszenie opracowane.
Ej, co jest? Aha, bo to ona... Ojej, ona tutaj leci. A, to nie to chciałem, żeby to było.
Tu Nowa.
Hmm.
Zrobi się. W drodze.
Dobra, gdzie tą nową teraz pójść? Tu może... O, zdecydowanie tu muszę pójść.
Imperatorze, reszta floty Dominium dotarła do naszych pozycji.
Nareszcie. Dopilnuj, żeby wzmocniła słabe punkty naszej obrony.
Dobra.
Powinnaś też dostarczyć generał Davis na jeden z brygów. Musi być pod ścisłą strażą, bez względu na to, co się stanie.
Oczywiście. Zajmę się tym.
Jak ona fajnie tym ostrzem wymachuje. Znaczy wymachuje, no, trzyma te ostrze. Pół! Nie zgunia. O, Voidreya nie zabija tym swoim. Ona w ogóle może... A, dobra, jednak zabija.
Zajmę się tym.
Ej, dobra, ja to utrzymam czy nie?
Mamy wolną chwilę, słuchamy.
Wreszcie mogę kasę wydać.
Kurs ustalony.
Ej, no to kiedy to oni opracują w tej placówce badawczej to, co mają opracować? Dzisiaj? Tyle czasu im daliśmy. Zaraz zniszczę im te laboratorium i tyle będzie.
Ostatni rozkaz?
No, też mają Battlecruisera, ale słabe ulepszenia.
Znów sprzeciwiłaś się wielkiemu wodzowi Alarakowi. Co za głupota, nawet jak na terrankę.
Ginara? No tak, Alarak nie zamierza wziąć udziału nawet we własnej bitwie.
Statek matka. Właśnie, Alarak taki trochę słaby, nie? Wysłał samicę frontem, a samemu grzeje tam się przy jakimś kominku. Ciota? <laughs> Kurde, ja to robię te battlecruisery pełną parą. Oho. Przebili się. Ej, no bez kitu, ja muszę to wygrać, tą misję, utrzymać to laboratorium cały czas? Myślałem, że tylko przez pewien czas. Nie będzie takie proste, widzę. Trochę więcej ulepszeń mógłbym dla tych marinów zrobić. Bo gaz cały czas mam. Albo więcej starportów. No te mariny też są chyba całkiem okej. Zwłaszcza, że to są stalkery, Void Ray. No. Trzeba by to czymś naprawiać, ale nie mam... Aha, mógłbym jakiegoś Ravena może zrobić. Fuck! O, spadła bomba. I tak? Nie, nie spadła, cholera. Nowa mi umarła, no. Kurde. No nie utrzymam, no. No nie dał rady. Niby dobry gracz, no to niedobry. Dobra, panowie, YOLO! Tactical jump!
Pozbyliśmy się jej wreszcie?
Nie sądzę. Do tego kolejni Taldarimowie wciąż atakują. Nasza walka jeszcze się nie skończyła.
Utrzymać? No chyba i tak nie utrzymamy, bo zeloty to zaraz dobiją. A. Tak.
Po centrum badawczym już nic nie zostało.
Nie tak miało być.
Dobrze, że naukowcy zdążyli się ewakuować.
No. Myślałem, że to tak już zaraz będzie i... A. No nic.
Ostatni rozkaz?
Szkoda.
Przyjęłam.
Szkoda. A mogłem to obronić, tylko ciut ten, tam ta bomba by spadła i by było okej.
Duża grupa promieni otchłani Taldarimów obrała kurs na nasze bazy.
Swarcili, swarcili, no.
Zajmę się tym.
To, ale ta misja nie jest taka trudna jednak. Myślałem, że będzie trudniejsza.
Nie wiem, po co tutaj lecę. I teraz w sumie tylko boków muszę bronić. O, Wojdy. No ja cię. Wojdy na Gorgony to chyba dobre są. To zginie. U, ja cię. Jak zestakowane. To ona ma splash damage chyba. Okej, dobry ten statek. Albo po prostu tyle ataków ma. O, znowu nowa mi zginęła, nawet nie zauważyłem. I tak gram battle cruiserami, one nie wymagają mikro. Ty, ej, chwila, bo ja może jednak mogę przegrać.
W drodze.
Myślałem, że nie mogę.
Melduję się.
O, minerałki się kończą.
Potwierdzisz ostatni.
Mam więcej złych wiadomości. Z przeciwnego kierunku nadlatuje kolejna fala promieni otchłani.
Aha.
Rozkaz.
Ej, kurde, czemu to jest takie bliskie? Przecież tak dobrze szło.
Zajmę się tym. Głośno i wyraźnie.
Jezus. Nie, no dobra, i tak dam radę raczej. Ej, no co? Czemu mi padła? Dobra, może nie dam. O, teraz stąd wylatuje. No to spoko. I tak jest bliżej niż być powinno. Czemu tak blisko? O wiele za blisko, synu. Oj, nuka nie będę mieć.
Przez ten cały czas Alarak poddawał mnie próbie. Nie zawiodę.
Dawać mi tych gilotów.
Jinara kieruje na nas resztę floty śmierci.
Skończymy to. W ten czy inny sposób.
Jezus!
Głośno i wyraźnie.
Ej, ja nie chcę walczyć z flotą śmierci. Chyba muszę mikrować moje Battle Cruisers przy użyciu ja mam, e, przy użyciu Tactical Jumpa. Ej, serio?
Zrobi się.
Będę musiał walczyć z tą flotą jeszcze? Byłem pewny, że nie będę musiał.
Tak jest.
<laughs> O.
Zajmę się tym.
Ale tam chyba nie było nic takiego, czy było?
Tu Nowa.
Nie wiem, bombę nuklearną bym chciał.
Potwierdzisz ostatni rozkaz?
Dobra, zróbmy jeszcze może jakieś jednostki.
Melduję się.
Ten supply block. Goliata. Cokolwiek, ludzie, dajcie mi cokolwiek.
Powtórz.
O, jeszcze S C V, o, S C V-ki mogą wyreperować. W sumie będzie chyba to najlepsze, co mogę zrobić w sumie. Tylko zaraz się skończą w ogóle surowce na naprawę nawet sam. Jak oni wolno lecą, co tam mają za pieśń w ogóle bitewną odgrywaną, że tak wolno lecą w ogóle. Oni są gdzieś tutaj. O, faktycznie są.
Tu Nowa. Rozkaz to rozkaz.
Miozga! No dobra. <laughs> Znowu się bałem na zapas.
Taldarimowie ponieśli wysokie straty. Zmusiliśmy ich do kapitulacji.
Ech. No ale nie, nie obroniłem placówki badawczej.
My również ponieśliśmy straty.
Słabo.
Wycofaj nasze okręty, Horner. Musimy wracać na Korhal.
Jeden z okrętów, Meduza, nie odpowiada. To na nim znajduje się Davis.
Moje skanery pokazują, że Meduza opuściła orbitę.
Oho.
Czyli uciekła. Wracaj na swój statek, Nowa. Mamy wiele do omówienia.
Valerian i Nowa. Teraz będą pewnie rozmawiać. No więc tak, w tym momencie, że tak powiem, dobrnęliśmy do tego momentu, w którym zakończyłem na streamie. Znaczy na ostatnią misję były tam podejścia do tej ostatniej, ale niezbyt udane. Teraz będą kolejne. No, ale przeszliśmy tutaj tą misję po raz kolejny. No, liczyłem, że to centrum badawcze ocalę, ale tam jakiś błąd się jednak wkradł. No, ale w sumie battle cruisery, nadwyżka minerałów na Marinesów. No i jest w miarę prosto. No i jeszcze jakieś bomby nuklearne, bo to w sumie sobie dobrze radzi z tymi falami silniejszymi, no i gorgony. No dobra, kontynuujemy. Nie wiem, czy teraz będzie jakiś filmik, czy coś takiego. Czy do archiwów wrócimy? No zobaczymy. A, no właśnie, jesteśmy w archiwach z powrotem. Dobra, no to ja będę oczywiście kontynuować dalej misję. I tyle. E, polecam się oczywiście, subskrybujcie coś tam, coś tam na Facebooku, YouTubie, Twitchu, Twitterze. No i do następnego filmiku.